A dzień dobry, tu Dorota. Witam Was na moim kanale. Chciałabym Was poczęstować a, wspaniałą kawką. Mam nadzieję, że lubicie kawę. Ja bardzo lubię, chociaż nie powinnam pić jeszcze gorąca, więc odstawię na chwilę. A nie powinnam pić kawy ze względu na moje serce, lekarz mi zabronił, ale taka mała nie zaszkodzi. Ja się wychowałam z moją babcią i moja babcia <laughs> lubiała sobie zawsze rano wypić kieliszek wódki i mówiła, kieliszek wódki nikogo nie zabił i żyła dosyć długo, <laughs> także chyba ta kawa też nie powinna nikogo zabić. Chociaż lekarze bronią przy pewnych tam chorobach, nie wolno, ale ja i tak ją piję. Nie piję codziennie, piję co drugi dzień, ale ten zapach kawy jest coś takiego, że każdy chyba lubi i tak ciągnie, zwłaszcza jak mój mąż rano robi sobie kawę do pracy, to jak ja wstaję potem po nim, tak za jakieś dziesięć piętnaście minut, to czuć tą kawą w całej kuchni i, i po prostu mnie ciągnie na kawę. No ale nie o kawie chciałam rozmawiać, a chciałam z Wami tak dzisiaj troszkę porozmawiać o porządkowaniu w domu. Chciałam zrobić takie porządki, wiecie, w domu, takie, takie odgracanie, o, powiedzmy to tak, takie odgracanie, więc napisałam sobie taką długą listę, co powinnam zrobić i oczywiście tego wszystkiego nie zrobię w jeden dzień, więc a, dzisiaj miałam robić takie odgracanie w kuchni, a sprzątanie też w lodówce, bo ja nie lubię, jak mam tak nagracone, mnie to wtedy, nie wiem, te graty mnie przytłaczają, tak się nic nie chcę robić wtedy, więc a chciałam to tak trochę posprzątać właśnie, żeby było tak przejrzyście, o, żeby było tak przejrzyście, żeby było tak inaczej. No ale w tej chwili nie mogę tego zrobić, bo miałam to robić wczoraj, no ale byłam u weterynarza, cały ten problem, jeżeli ktoś oglądał mój wczorajszy film, to na pewno wie. I wczoraj wieczorem, ja mówię, to już taki los, <laughs> schodzę do basementu, a tam a ze studzienki woda wychodzi. No i oczywiście to wiadomo, że pompa. No i przyjechał pan, żeby ją naprawiać. Jest tam w tej chwili w basemencie, ale powiedział mi, że on nie jest pewien, czy on to dzisiaj da radę naprawić, chociaż kupił nową pompę, ale mówi, musi tam coś pozmieniać i tak dalej, i tak dalej. A on ma już gdzieś tam umówioną drugą pracę, on tak przyjechał po prostu w ramach takiego, bo my go nieraz wołamy, jak coś się nam psuje, więc dlatego przyjechał, ale on nie myślał, że to aż mu tyle zejdzie, a gdzieś tam jest umówiony no, na inną pracę, co już tam pracuje tygodniami, bo coś tam robi, chyba kuchnię czy coś takiego, więc mówi, albo wróci dziś wieczorem, a jak nie, no to jutro.
Więc a, wodę po, powiedział mi, że mogę wodę używać u góry, nic w basemencie, żadnego prania, żadnego takiego tam, to można przeżyć bez tego. Najważniejsze, że możemy się, wiecie, wykąpać, umyć naczynia, nabrać wodę do gotowania. O, właśnie gotuję teraz nóżkę skóry dla mojego, dla mojego Jordana, bo weterynarz powiedział, żeby jadł właśnie na razie, jest na diecie przez pięć dni. Może jeść domowe jedzenie, czyli to takie jak ugotowana nóżka skóry, oczywiście bez kości i wymieszać z ryżem, żadnych tam warzyw nie, nie wolno mu na razie w tej chwili. Albo dziecięce jedzenie, więc chcę tak troszkę mieszać, trochę to dziecięce i trochę właśnie taki ten baby food i, i takie to nasze jedzenie, to znaczy nasze, no nóżka skóry i to tylko to mięsko, żeby sobie zjadł i nic więcej, więc ja mówię, jak się sypie, to się sypie. Wczoraj weterynarz, potem ta pompa i niestety, no ale ja myślę, że ludzie mają gorzej. Ja, ja jestem nauczona do takiego czegoś, bo, bo zawsze patrzę w ten sposób, że gdzieś tam ludzie mają gorzej, więc, no więc na razie tak jest, no. To pijmy tą kawkę i cieszmy się i odwracajmy ten dom. To na razie, pa, dziękuję za oglądanie, pa.